Witam Państwa serdecznie. 23 czerwiec, miejscowość Okalina Wieś. Stoimy na plantacjach Marcina Sadaka i Tomasza Sadaka, czyli wspólne z synem. My praktycznie bazujemy w tej chwili na dwóch odmianach, na Benkanonie i na Rubenie. Jak na początku taką podjąłem decyzję po prostu i z synem żeśmy ją już po prostu dalej przy następnych nasadzeniach po prostu na razie nie mamy ich innych odmian, po prostu zobaczymy, może przy wymianie będzie Polben, ale do tego to dojdziemy. Na razie nam to nie grozi, plantację jeszcze mamy w kondycji pełnego owocowania, najstarsza 8, najmłodsza 3. Rok był bardzo ciężki, ten rok był wyjątkowy po prostu, ale udało nam się naprawdę, że zostało na krzakach. Tak, nie mamy pełnej obsady, no bo to już by była abstrakcja, ale jakiś tam procent został i to myślę, że około między 40 a 50% plonu będziemy mieli. Jeżeli chodzi o walkę, bo to była walka, bo rok był, wiosna była specyficzna. Najpierw było bardzo ciepło, szybka wegetacja, potem deszcze, czyli szara pleśń, a na koniec przyszły mrozy, bo to nie były przymrozki 1-2 stopnie. No u nas mamy to szczęście, że akurat w tym położeniu, które mamy plantację, temperaturę mieliśmy minus 4,5 stopnia, które przy tej technologii, które robimy, ja już nie będę tutaj powtarzał to, co jest na spotkaniach, ale to, co robimy, po prostu pozwoliło nam, że no trochę tego zostało. Moja taka jedna sugestia, praktycznie dwie. Jeżeli robimy coś, róbmy to dobrze, od początku do końca, bo my mamy tylko wpływ na plon, na nic więcej. Na ceny nie mamy żadnego wpływu, to jest element niezależny, który i tak my nic nie możemy z tym zrobić. Czyli pozostało nam walczyć tylko o plon. A drugim takim aspektem, który też jest bardzo ważny, czyli gleba, ta podstawa, którą naprawdę czy przed założeniem plantacji, czy w trakcie już rosnącej plantacji musimy sobie ją monitorować. My praktycznie już robimy drugi rok badania gleby co roku i przy tym zostaniemy, bo wtedy mamy na bieżąco po plonie, który został wydany, mamy na bieżąco, co nam zostało, co musimy w tą plantację włożyć, żeby ta roślina miała wszystkie elementy potrzebne do dalszej egzystencji, do zimowania i do przyszłorocznej produkcji plonu. Także co mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, zdjęcia mówią za siebie.
Jakoś to wygląda. Nie powiem, że mamy zawsze sukcesy, są też i porażki po prostu, które są niezależne od pogody. Po prostu pogoda jest głównym czynnikiem, który wiele rzeczy nam koryguje. Potem musimy to w jakiś sposób przywracać, ale to jak w każdej uprawie. A uprawa jagodnikowa jest uprawą krótką, a zarazem bardzo ciężką, bo dlatego, że my musimy reagować już od razu. Tutaj się nie da wjechać za tydzień. Tu jeżeli nie zrobimy tego dzisiaj, a jeszcze niech nam pogoda po prostu troszkę pokrzyżuje plany, to niestety po prostu już mamy straty. Także to tyle. Dziękuję Państwu i po prostu życzę wszystkim samych sukcesów tej trudnej produkcji po prostu i żebyście Państwo mieli z tego zadowolenie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na trzeciej edycji pokazów porzeczkowych w gospodarstwie pana Tomasza i Marcina Sadaków na Okalinie. W tym roku kolejny raz spotykamy się na tym szczególnym wydarzeniu, czyli pokazach porzeczkowych. Z gospodarstwem państwa Sadaków współpracujemy już trzeci rok i od samego początku technologia nawożenia jest na produktach Timaka. Jeżeli chodzi stricte o samą współpracę z naszą firmą, doradzamy nie tylko pod kątem handlowym, ale przede wszystkim doradczym. Jesteśmy obecni na plantacjach, robimy serwisy, badania z liścia z zawartości makro i mikroelementów poprzez takie urządzenie, jakim jest fluorymetr. Zalecamy również robienie badań glebowych w stacji chemiczno-rolniczej bądź naszym urządzeniem skanerem glebowym, gdzie określamy zawartości azotu, fosforu, potasu, frakcji ilastą oraz pH. Tak działamy pokrótce jako doradcy na plantacjach. Jeżeli chodzi o odżywianie i nawożenie tej plantacji, w jednym kawałku mamy tutaj 14 hektarów czarnej porzeczki. Zastosowaliśmy nawożenie posypowe naszymi produktami Physiomax 975 oraz Sulfamo 30. Jeżeli chodzi o nasze kondycjonery glebowe, czyli Physiomax, są to produkty, które przede wszystkim będą wspierały naszą glebę, która jest warsztatem pracy każdego plantatora i rolnika. Pobudzamy życie mikrobiologiczne tej gleby i wtedy wspomagamy pobieranie składników pokarmowych przez rośliny. Jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, zastosowaliśmy tutaj produkty z trzech gam. Z gamy C-Active, gamy DNA oraz produkt MaxiFruit z kompleksem NMX. Jeżeli chodzi o nasze produkty biostymulujące, są oparte, jak sama nazwa mówi, na biostymulatorach, czyli wyciągach z alg morskich oraz stricte z Zbilansowanych składnikach pokarmowych w danym produkcie. I tymi produktami wpływamy przede wszystkim na jakość i wielkość tych owoców, na stresy abiotyczne, takie jak susze czy przymrozki, które w tym roku, tej wiosny, nie ominęły też tej plantacji, a jak widać, plon zapowiada się bardzo dobrze. To chyba tyle z mojej strony. Zachęcam Państwa do współpracy z nami. Dziękuję i do zobaczenia na tej samym spotkaniu za rok.